Turystyczne pasje Leona Piątkowskiego. Jest to wystawa szczególna, bo poświęcona szczególnej, wyjątkowej osobie, osobie przez wielu Państwa znanej, znanej przyjaciołom, rodzinie, kontynuatorom dzieła pana Leona Piątkowskiego. Kim był? Był rzeczywiście człowiekiem wielu pasji, z których najważniejszą była turystyka. Turystyka w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Turystyka nie miała tylko charakteru rekreacyjnego dla niego, była czymś dużo, dużo więcej i miała charakter poznawczy pana Leona. I ten wątek, ten drugi wątek, taki lokalny, dla nas badaczy historii miasta i regionu bardzo ważny i bardzo niezwykły, chcieliśmy również pokazać. Na wernisażu chciałam szczególnie serdecznie powitać syna pana Leona Piątkowskiego, pana Zenona, i poprosić go o to, aby przedstawił tutaj nam wszystkim sylwetkę swojego ojca, ponieważ to z jego zbiorów, z zbiorów pana Zenona, pochodzą materiały udostępnione na wystawie. Zdecydował się nam udostępnić, abyśmy mogli je opracować i pokazać Państwu.
Był harcerzem, jak był w Szarych Szeregach. Potem był żołnierzem drugiej Armii Wojska Polskiego. Członek PZTK prowadził różnego rodzaju wykłady. Wykłady o regionie, historii jego. I dzięki temu, że miał pasję fotografowania, opisywania, powstało mnóstwo dokumentacji. Chciałbym podziękować pani dyrektor, której dzisiaj nie ma, za zorganizowanie tej wystawy oraz pani Agaty Bojanowskiej za zorganizowanie tej wystawy, żebyśmy mogli Państwo obejrzeć, jaką gigantyczną pracę wykonał mój ojciec Leon Piątkowski. Proszę przyjąć od kwiaty. Dziękuję. Zapraszam wszystkich do oglądania wystawy.